Mm, gdzie się pogląd? Nic fajnego. Ale przecież tamtym razem jak byłam u Marysi, to znaleźliśmy klejnoty i daliśmy do banku. Dostaliśmy do kasy. Ale będzie fajnie, ale może najpierw posprzątam. Zapytam się mamy, czy pójdziemy do sklepu. Ale będzie ekstra. Będzie ekstra, będzie ekstra, ekstra, ekstra. Siostra, Emilka, Lena, co chcesz? Pójdziesz ze mną na zakupy z mamą? Nie, bo ja robię lekcję, idź stąd. Tato, Lenka, cicho, co? A pójdziesz ze mną na zakupy? Lenka, cicho, nie, bo pilnuję, zasypiam Zosię. Nikt nie chce ze mną iść. Lenka, cicho! Mm, cicho bądź. Każdy nie chce ze mną nic robić. Weźmy tą Kasię właśnie. Boś, weźmy kota na dół, bo on miał być na dole, nie tu. A nie, tu, tu, tu będzie. Hmm. Ja nie lubię tego. Hmm. Hmm. Może najpierw schowam to, bo zaraz mama powie, czemu mam to w rękach. I, i mama, co Lenka, pójdzie ze mną na zakupy? Nie. No mamo, no proszę. Jak... Okej, ale jak posprzątasz dom? Kuwetę, swój pokój. Swój pokój posprzątam, no to podwórko. O nie, o nie, o nie, o podwórko, tylko nie podwórko, tylko nie podwórko. Zgoda? No dobrze, no zgoda. Mmm, kuwetę najpierw. Fuj, jak tu śmierdzi. Okej, wytrzymam szybko. Mmm, jak ja nienawidzę tego. Mm. I daj mu jeść. No właśnie, chcę mu dać jeść. Co, jeszcze jedna kupa tu została? Fuj. Mm, jakie to pyszne. Mm. Daj mi łyka, no już się napiłem. Mm. Mm. Jak ja nie lubię sprzątać. Chcę mu jak zwykle nalać. Ble! Fuj, czemu ja to zjadłam?
Masz mój kubeczek. Hmm. Mama głodna jeszcze. No to zjedz coś. To, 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 czekaj. Talerzyk sobie weźmę. Kubeczek mamy. I taty. Herbatka. Mama mi też herbatki nie pozwala, ale to nic. Mm. Jaka pyszna. Okej, umyte. O nie, wiedziałam, że to weźmiemy. No, wszystko mi na głowę idzie. Piłka tam, tu i tu. Oj, podlewamy. Okej, ładne. Tutaj te kwiatuszki tam pod drzewkiem. Okej, ładnie. Mm. Gary wyjmij. Już się zrobiły. Oj. Talerzyk. Czemu w tym jest woda? No i muszę to wypić. Fajnie. No. Czemu to nic nie chce tam wejść? No. Co tylko opłukam. Będę tego sto razy myła. Kota muszę się nakarmić. Okej, chodźmy kotka nakarmimy. Nakarmicie ze mną kotka, okej? Tak czy nie? Napiszcie w komentarzu. Czy nakarmicie mną kotka. Okay, nakarmimy go? Napiszcie w komentarzu. Trzy, dwa, jeden. Nakarmiliśmy go. Bardzo wam dziękuję, że nakarmi, nakarmiliśmy go. Teraz idziemy po cichutku. O nie, bo został coś ktoś. Lena, idź stąd! Nie!
Tato! Lena, cicho, ale co? Mogę się nią popilnować? Okej, no okej, to ja sobie pójdę. Tato, cicho! No Len... Emilka! Bardzo coś musi... E, aha, okej. Zejdź, kotku. Ja tu siedzę. Idź spać. Okej. Mama kazała mi też mogę ją nakarmić. Dawaj, chodź tu. Śmuczuk. Nic fajnego dla dzieci. Już. Co ty? Już zrobione. No to napij się, łykaj, no już. Czy możecie tak tu ciągle nie chodzić? Emilka, to nie moja wina, że masz tu pokój. Jest, tu chciałaś mieć, to taki P. Pff, bo. Nie można się ciszy. Idę do łazienki na górę się uczyć. A ty gdzie idziesz? Do łazienki. Pójdź do łazienki z książką. No bo chcę się pouczyć w ciszy. To jadę z tobą. Ale ja jedę na górę, a ja muszę na dół. Lena. No to ty jedź, nie lubię cię, głupia. Jedź sobie tam na dół, no jedź. Jedź sobie na trójkę, no jedź, papa. O, winda przyjechała wreszcie. Tyle razy się naklikałam na tej windy. Jeszcze starłam na nią. Ja nie chcę mieć żadnej siostry, jeszcze ta Zośka. No ale Zośka jest mała, no więc z nią można wytrzymać. Mamo! Co? Już posprzątane, tak? No to idziemy. A gdzie ty w piżamie pójdziesz? No tak, bo mi się nie chce się przebierać. A to skąd masz? Czemu to kasy nie ma? Tak to się kartą zapłaci, Boże. E, idziemy, idziemy, chodź już. Do tego sklepu. Przyszliśmy do lodziarni. Okej, jesteśmy już. Dzień dobry, dzień dobry. Tam już można jeść. Okej, dziękuję. E, okej, co chcesz, mama?
Jaki potwór. Mama, boję się go. E, się tego. Mm, to pysznie wygląda. Czekaj, połóżmy to. Ty, ciaty ciasteczka. Ja chciała tego fioletowego szejka. No to weź z tego. Coś tu jeszcze jest. Co to jest? O co z tym chodzi? E, okej. Mm, mm, jakby coś u nas tu nie było. Ciekawe, zobaczymy kogoś, nie marudź. A to co to? Mm, jak dobre. Śmietnik. Pamiętajcie, będzie part dwa.